Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, w tym takim niezwykłym czasie będziemy mieć lekcje w formie internetowej. Chciałbym nagrywać Wam takie filmiki jak ten dzisiejszy, żebyśmy nie stracili naszej szansy na rozmawianie o naszej wierze, o Panu, o Bogu i o tym wszystkim, co dla nas ważne. Przepraszam Was na początek za to, że nie było lekcji we wtorek. Zazwyczaj religię w planie lekcji mamy we wtorki i czwartki. W tym tygodniu wyjątkowo dzisiaj, czyli w czwartek, i jeszcze jutro wyślę Wam jedno nagranie w piątek. A za tydzień postaram się, żeby było już normalnie, czyli we wtorek i czwartek. Jest z nami też Józek, którego dobrze znacie. O, będzie nam towarzyszył w lekcji. I w tym czasie, to znaczy na razie, nie będziemy sobie mówić o żadnych nowych tematach. Chciałbym przypomnieć kilka rzeczy, o których mówiliśmy do tej pory w ciągu tego roku szkolnego. Gdzieś na samym początku uczyliśmy się znaku krzyża, tego, że krzyż jest znakiem naszej wiary, że on jest dla nas niezwykle ważny, że na krzyżu umarł Pan Jezus i od tamtej pory właśnie jest to znak wiary. Robimy znak krzyża na samych sobie, na początku modlitwy, na początku mszy świętej i przy wielu innych okazjach. I nawet pewnie wszyscy pamiętają piosenkę, którą żeśmy śpiewali właśnie robiąc znak krzyża. Dawno tej piosenki nie było, więc zaśpiewamy ją teraz. To znaczy ja zaśpiewam, będę też pokazywał, a wy jak chcecie, śpiewajcie i pokazujcie ze mną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak Można najprościej modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swym dzieciakom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć swym dzieciakom chce. O, to taka piosenka dla przypomnienia sobie. Ale oprócz tego, że robimy znak krzyża na sobie, to jeszcze krzyż spotykamy w bardzo różnych miejscach. Na przykład wieszamy go w domu na ścianie. Ja na przykład mam krzyż nad drzwiami wisi. Oprócz tego bardzo wiele osób nosi krzyż na szyi, na sznurku, rzemyku albo na łańcuszku. Ja mam dzisiaj taki krzyżyk kolorowy. Oj, coś mi niewygodnie się zdejmuje. O, udało się. Mam taki kolorowy krzyż z wizerunkiem Pana Jezusa. Zawiesimy go Józkowi. O, na pewno mu się będzie podobało. A, niech wisi tak. Jest też krzyż na każdym kościele. Po tym rozpoznajemy, że jakiś budynek jest kościołem. Ma na sobie krzyż. Popatrzcie na krzyż, jest też na naszym kościele. I przy okazji mogę Wam pokazać widok spod tego krzyża, z wieży naszego kościoła. Mamy tutaj rondo, ulicę Ordonówny i Galerię pod Dębami, a gdzieś tam w oddali nasza szkoła. I tutaj w drugą stronę. Oczywiście na cmentarzu możemy spotkać krzyże. Na każdym grobie jest krzyż. I są też krzyże na naszych ulicach, szczególnie na skrzyżowaniach. Tutaj w naszej okolicy, na przykład na skrzyżowaniu ulicy Mehoffera i Książkowej, mamy taki krzyż. Zobaczcie, jaki on jest stary. Widać, z którego jest roku. Skrzyżowanie ulicy Modlińskiej i Mehoffera. Mamy Kaufland.
I co? I jest krzyż. I na temat tego krzyża chciałbym opowiedzieć wam legendę. Ten krzyż, który widzieliście tam na nagraniu, to jest nowy krzyż, nowoczesny, ale w tym miejscu stał krzyż już od bardzo dawna. Niektórzy mówią, że od trzystu lat. Jest taka legenda, która opowiada o tym, skąd się ten krzyż wziął. Otóż był taki człowiek, miał na imię Maciek. Pan Maciek miał żonę i dzieci i pracował gdzieś tutaj w tej okolicy. Mieszkał i pracował. Ale musicie pamiętać, że to było trzysta lat temu, a więc nie było tutaj takiego miasta, jak teraz jest. Wszędzie dookoła były pola, lasy, bagna i jakaś, jakieś polne drogi. I ten Maciek pracował gdzieś tutaj w okolicy, ale często po pracy, zamiast od razu wrócić do domu, do swojej żony i dzieci, szedł jeszcze do karczmy, żeby spotkać się ze swoimi kolegami, posiedzieć, pogadać i często spędzał tak długi czas, a żona martwiła się, że jej mąż nie wraca do domu. Któregoś razu, jak tak właśnie długo się zasiedział i wracał już ciemną nocą do domu, to zabłądził i nagle zorientował się, że jest na bagnach. Zrobiło się mu grząsko pod nogami i zaczął tonąć. Nie mógł w żaden sposób się wydostać z tych bagien, z tego błota i wody. I wtedy zaczął się modlić. Zaczął prosić Pana Jezusa. On zazwyczaj się nie modlił, nie pamiętał o, o, o swojej wierze, ale wtedy mu się przypomniało, że Pan Jezus może uratować człowieka z różnych nieszczęść. I wtedy zaczął modlić się do Pana Jezusa i obiecał, że jeśli Pan Jezus go uratuje, to już nigdy nie pójdzie do tej karczmy, zawsze od razu będzie wracał do domu, do żony i dzieci, a oprócz tego postawi na cześć Pana Jezusa krzyż. I kiedy skończył tę modlitwę, powiedział amen, to nagle znalazł się przy swoim domu. Pan Jezus w cudowny sposób go przeniósł do domu. I Maciek, jak obiecał, tak zrobił. Od tej pory przestał chodzić do karczmy, a oprócz tego postawił ten krzyż. I w tym miejscu on stoi już od trzystu lat. Strasznie długo.
Nie wiem, czy ta historia jest prawdziwa, może ją ktoś wymyślił, ale na pewno prawdą jest, że ten krzyż, który stoi przy drodze i każdy inny krzyż przypomina nam, tak jak właśnie tamten, o Panu Jezusie, o tym, że On nas kocha, o tym, że On nas, nami się opiekuje, że się troszczy. Pan Jezus jest teraz w niebie, a jednocześnie wierzymy, że jest przy nas, tylko jest niewidzialny, dlatego łatwo o nim zapomnieć. I właśnie dlatego wieszamy i stawiamy krzyże w różnych miejscach, dlatego też nosimy krzyżyk na szyi, żeby znak Jezusa przypominał nam właśnie o Nim samym, żeby nam przypominał o tym, żeby się modlić i żeby przypominał nam o tym, że Jezus nas kocha i jest zawsze. To tyle w naszej dzisiejszej internetowej lekcji. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę Wam radosnego dnia, a przede wszystkim tego, żebyście nie zapominali o Panu Jezusie. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia jutro. Razem z Józkiem Wam machamy. Szczęść Boże!